Cześć wszystkim z zimowej po prostu krainy. Mam dla Was super niespodziankę. Otóż, tak jak mówiłam w ostatnim filmie, szukaliśmy konia, a teraz mały revealing, ponieważ znaleźliśmy go. Cześć wszystkim. Jest rano. <laughs> Jeszcze jestem przed wykładami. Pożeram czekoladowe ciastko po w ogóle nieprzespanej nocy. Bo mój organizm doszedł do wniosku, że chce mnie dzisiaj zabić. Także proszę nie oceniać. <laughs> Ale oprócz tego, że kompletnie nie mam siły do życia dzisiaj, to dzieje się coś tak ciekawego. Równocześnie moja mama pojechała z przyczepą już. Także się domyślacie, o co chodzi. Pojechała po nowego konika. <laughs> Po dzieciaka. Potrzymam was jeszcze sekundę, bo na tym filmie to będzie sekunda, a nie pół dnia, a w niepewności. I zobaczycie, o co chodzi, i jak wygląda, i jaki jest, i w ogóle, w ogóle, w ogóle. Także stay tuned przez następną, jak powiedziałam, chyba sekundę. A ja spróbuję przeżyć te studia. I te dźwięki to jest Ginger, więc przepraszam za nie. Także mega rzeczy się dzieją. Ale wam wszystkim Hausta. <laughs>
Wiesz co, ten trener naturalsowiec, ten taki no miał rację, że te duże konie dojrzewają później, dłużej.
A co ja nad morze przyjechałem?
I bo wiesz, to jest takie przestrzeń, ale jednak zamknięta. To jak to działa? Tak, bo będzie, że się lądujemy po kwadracie. Dawaj. Ten filmik będzie przeplatany filmikami właśnie z pierwszych razów w tej stajni oraz z tego momentu, jak on tu przyjechał. No i zaraz wam powiem parę informacji na ten temat.
Oho. To szybcior, tak?
Normalno u niego.
Którzy <laughs> obserwują mnie na Instagramie, to już wiedzą niektóre rzeczy na jego temat, ponieważ odpowiadałam na wasze pytania. A ci, którzy nie, no to teraz dostają troszkę informacji. Haust jest czterolatkiem, ma 4 latka, także jest małym dzieckiem. Jak widać, nie jest do końca jeszcze ogarnięty w tym, że się idzie po prawej stronie. I tak. Jest rasy SP. Ma 4 lata, tak jak już powiedziałam. Jest z gór, <laughs> około Jasła. Jeździł już konkursy klasy L. A jest niesamowitym takim misiem. Bardzo się przytula. Ej! Bardzo się przytula, jest niesamowicie właśnie takim kontaktowym koniem, ale bardzo ciągnie do przeszkody i jest chętny właśnie na to, żeby jeździć szybko, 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 szybko. On ma taką rudawą grzywę. Zauważyłeś? Tylko ma takie pasemka. Papa. Pokaż grzyweczkę. Taki dziennikarz. Taki dziennikarz. Tak, to są owijki. Owijki się zakłada na nogi i ładnie wyglądają i chronią twoje nóżki. Czaisz bazę? Am, am. Podaj mi chwilę telefon.
To jest taki kolejny Zizu jest.
Tak, taki Zizula.
A tu pani nie zapomniała tego? To jest puste?
Nigris.
A jak się jeździ na nim?
Raz na nim siedziałam, dzisiaj jest drugi raz, także zobaczymy, czy przeżyjemy.
No ale to...
Jak do tej pory coraz bardziej się przyzwyczaja do właśnie nowej stajni, ponieważ trochę to trwało. W swojej poprzedniej miał mało koników, nie jeździł jakby równocześnie za dużą <laughs> ilością z nich, także nagle większa ilość ich oraz, że jest 10 koni na hali, jest straszną informacją, ale już powoli się rozluźnia, coraz bardziej lepiej to przeżywa. Oczywiście od razu cała stajnia go <laughs> wymamlała, <laughs> znaczy wymamlała, wytuliła, po prostu za każdym razem dostawał jakieś marchewki i tak dalej, także troszkę się nawet rozpuścił chłopak, ale no jest wszystko przesłodki, już się właśnie uspokaja, jakby przyzwyczaja do tego wszystkiego. Jeździliśmy i mieliśmy już pierwsze treningi, także coraz lepiej się spisuje. I z rasy SP, chyba to już <laughs> mówiłam, połowa jego rodziny jest Małopolkami, połowa jest jakby z KWPN pochodzi, także <laughs> ciekawy paszport. Nie jest za duży na razie, ma z 1,62 m w kłębie, ale powinien urosnąć jeszcze troszkę, także tak przynajmniej <laughs> planuję, mam nadzieję taką.
Co, no jest przekochany. Będzie dużo roboty z nim jeszcze, bo mimo wszystko jest to dziecko. To, co jak do tej pory potrafi, jest super. A no i jestem z niego dumna, <laughs> bo właśnie bardzo szybko się uczy i przyzwyczaja i jest taki, zaskakuje nas po prostu. Także będę dawała znać, będą nowe te filmy właśnie z wychowywania młodego konika. Także <laughs> będzie super. Do zobaczenia. Pa.
Your longing is gone. Sweet like the summer sky.